Jak dla mnie przygoda. To było pierwsze skojarzenie.
Miejsce, gdzie można się mocno zainspirować i dowiedzieć bardzo wiele fajnych rzeczy.
eBiznes Camp kojarzy Ci się z?
Energią.
Rozwój, kreatywność, zaangażowanie, łatwość dostępu. Wszystko, czego mi potrzeba praktycznie w jednym miejscu.
Ideą konferencji eBiznes Camp Myśl, Działaj, Szybuj jest stworzenie w Tarnowie miejsca dialogu, inspiracji, networkingu dla osób, które interesują się nowymi technologiami i e-biznesem. Dla osób, które chciałyby związać swoją karierę zawodową właśnie z tymi branżami.
Dla nas podstawowy cel to wyjście z informacją, bo jest to jedna z naszych podstawowych funkcji jako punktu informacyjnego. Bardzo się cieszę, że miałem możliwość powiedzenia kilku słów o tym, co czeka nas w najbliższym czasie, jeżeli chodzi o środki unijne, aplikowanie o środki finansowe, ponieważ właśnie rozpoczęliśmy nową perspektywę finansową na lata 2014-2020, więc tych możliwości od przyszłego roku będzie dużo, warto o tym mówić. eBiznes Camp dla mnie to wspaniałe miejsce wymiany informacji, też natchnienia, powiem szczerze, po tym panelu dyskusyjnym, którego byłem świadkiem tutaj. Niesamowicie motywujące rzeczy można było usłyszeć. Znaczy powiem tak, ci młodzi ludzie, którzy brali udział w panelu, realizują to, co wielu z nas, o czym wielu z nas tylko marzy, gdzieś tam ma w głowie zalążki, pomysły. Oni to po prostu realizują, warto ich posłuchać. Naprawdę motywująca dyskusja.
Uważam, że takie inicjatywy jak eBiznes Camp są bardzo potrzebne. Młodzi ludzie nie wiedzą, gdzie szukać rozwiązań, jak sobie radzić z tym gąszczem różnego rodzaju tematów, jak pozyskać fundusze, jak sobie poradzić ze stworzeniem własnej firmy. Natomiast tutaj mamy w pigułce wszystkie informacje na ten temat i jest to, uważam, bardzo wartościowe. Mam nadzieję, że takie inicjatywy będą również w przyszłym roku i więcej młodych ludzi będzie mogło z nich skorzystać. eBiznes Camp to rozwój i siła.
Aby prowadzić biznes, z jednej strony potrzeba nam fachowej wiedzy technicznej, z drugiej zaś strony całego pakietu kompetencji miękkich. Kompetencje miękkie to sztuka opierania swojej kariery na silnych stronach, sztuka negocjacji, prezentacji, załóżmy produktu, komunikacji, budowy relacji. O tym wszystkim mówiliśmy w drugim dniu festiwalu i na koniec odbyły się również warsztaty. Warsztaty związane z właśnie budową relacji, z rozbijaniem obiekcji w sprzedaży, z 30-sekundową prezentacją handlową, która buduje dobry wizerunek w oczach potencjalnego klienta. Trzeci dzień konferencji to z kolei tematy, które w jakiś sposób zahaczają jeszcze o finanse, natomiast głównie wiążą się z social mediami, z przywództwem, z zakładaniem własnej firmy, wykorzystywaniem talentu i motywacji w rozwoju kariery zawodowej.
Tego typu inicjatywy przede wszystkim pobudzają u ludzi chęć rozwoju, poszerzania swoich umiejętności. Muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem też publiczności, która jest niezwykle, niezwykle otwarta, a mieliśmy przekrój i młodych ludzi, i starszych osób, także społeczeństwo polskie się rozwija, oby tak dalej i wtedy świat należy do nas.